Cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Masz wiadomość i do wyboru masz 3 karty. 1, 2 i to jest 3. No dobra, jak potrzebujesz więcej czasu, to sobie zatrzymaj, ale pamiętaj, że najlepiej wybiera się tak na szybko, intuicyjnie. Jedyneczka. Masz wiadomość. O, no właśnie, za bardzo siedzisz w emocjach, jedyneczko, cierpisz, pozwalasz sobie na to cierpienie. Okej, na cierpienie trzeba sobie pozwolić, tak? Przynajmniej jeżeli jest to gdzieś tam początkowa faza straty, utraty kogoś, wypłakać, przepłakać, potem otrzeć te piękne, cudowne oczka i żyć dalej. Ale Ty za bardzo, za bardzo siedzisz w rozczarowaniu, za bardzo siedzisz w bólu. Mam wrażenie, że nie czujesz się już osobą tak jakby wspieraną w otoczeniu i bardzo ukrywasz ten ból i te swoje cierpienie. I karty mówią, wyjdź z tego. Wyjdź z tego, zrób wszystko, postaw sobie jakąś granicę, wyjdź z tej swojej strefy, którą sobie stworzyłaś, jedyneczko, bo Ty sobie stworzyłaś jakąś strefę, w której się zaczęłaś już komfortowo czuć. Tobie jest tak wygodnie izolować się, zamykać się w sobie i cierpieć po swojemu w takiej izolacji. Nie rób sobie tego. Otwórz to swoje serce. Może Tobie być ciężko samej samemu sobie z tym poradzić, więc idź do kogoś, kto Ciebie wysłucha, kto Tobie doradzi, albo kto Tobie oczyści tą czakrę serca, kto Tobie wyśle energię miłości, uzdrowienia, uwolnienia, kto zdejmie z Ciebie te blokady. Karty mówią, że możesz być w jakiejś żałobie, albo ciężko jest Tobie pogodzić się, że faktycznie doszło do odejścia, rozejścia, utraty, straty i do momentu, kiedy Ty będziesz te serce blokować, nie wejdziesz w nic nowego. A karty pokazują, że to, co nieuniknione u Ciebie, to jest as kielichów, to jest nowa miłość, to jest nowa relacja, to jest nowe uczucie, ale ono nie pojawi się w Twoim życiu, ono nie przyjdzie do czasu, dopóki Ty będziesz w tym zablokowanym sercu siedzieć. Uważam, że pisana jest Tobie jakaś fajna, piękna, cudowna relacja z taką bratnią duszą, z kimś, kto będzie nie tylko przyjacielem, nie tylko wsparciem, nie tylko ostoją, ale cudowną osobą do miłości, do złości, do bólu i do namiętności. No, możesz otrzymać jakieś zaproszenie. Skorzystaj z zaproszenia. Idź do ludzi, wyjdź do ludzi, baw się, ciesz się, celebruj, świętuj. I bardzo fajne i super okazje idą do Ciebie pod względem zmian, nowych początków pracy, zarabiania, fajne pomysły na własny biznes, na zarabianie. Tu może social media, tu może Instagram, Facebook, YouTube, TikTok, cokolwiek. Otwieraj się na to. Jeżeli takie pomysły Ci będą do głowy przychodzić, to jest dobry moment do zmiany pracy, do otworzenia się na te zmiany, do pójścia do pracy, jeżeli gdzieś jesteś bez pracy. No, także wypatruj, wypatruj tych znaków szans, bo one do Ciebie przychodzą. Wszystkiego pięknego i wykorzystuj swoją intuicję. Pa, pa. Dwójeczka. A tutaj dwójeczka pokazuje się, no tak. Dwójeczko. A czego Ty nie widzisz? A czego Ty nie chcesz widzieć? A czego Ty się boisz? A czyżby tu nie chodzi o to, że Ty jesteś osobą jasnowidzącą? Że Ty jesteś wiedźmą, szeptuchą? Że Ty jesteś osobą obdarzoną darami, talentami? Może Ty masz predyspozycję do bycia medium? A Ty się tego boisz. A może Ty śpisz w opasce na oczy, bo boisz się, że nocą coś zobaczysz, coś usłyszysz i wolisz tego nie widzieć? Nie rób sobie tego. Dwójeczko, u Ciebie pokazuje się mocno ezoteryczny przekaz. Otwieraj się na swoje dary, talenty. Nie ukrywaj tego. Nie rób czegoś takiego, że Ty to wypierasz, że Ty się tego boisz. Znajdź sposób na to, żeby przełamać ten lęk. Jesteś osobą jasnowidzącą, jasno czującą, jasno słyszącą. Jesteś wiedźmą, jesteś szeptuchą, jesteś szamanką, jesteś medium. Ale Ty się tego boisz. Tobie może brakować uziemienia. Tak. Może Ty potrzebujesz po prostu pospacerować sobie boso, ale dużo tych spacerów, dużo przebywania tymi bosymi stopami na tej ziemi, na tej trawie. Bo tutaj troszeczkę tak jakby zachwiana jest u Ciebie, coś u Ciebie jest zachwiane, takie przyblokowane. Potrzebujesz to odblokować. W jaki sposób? Spacery, las, natura, wszystko co naturalne, wszystko co niekonwencjonalne. Tak. Tobie anioły mogą wysyłać jakiś sygnał, jakieś wskazówki, ale Ty tego nie odbierasz, bo Ty się tego boisz.
Tutaj tak mocno się to zarysowało. No dobra, ale co jeszcze? Jaka tu wiadomość jeszcze płynie do Ciebie? Wyjdź z tej iluzji, nie twórz lęków i obaw w swoim umyśle, w swojej głowie. Ściągnij tą opaskę z tych oczu, czy ją faktycznie zakładasz, czy to jest tylko pewnego rodzaju jakaś przenośnia, metafora, cokolwiek. I zacznij żyć tak właściwie, na 100%. A zobaczysz, jak poczujesz w sobie zmianę. Karty też mówią, że do panów może przyjść kobieta. Dwie kobiety. Pierwsza kobieta to może być kobieta do romansu, temperamentna, przepiękna. Oj, każdy mężczyzna będzie tobie taką kobietę petardę zazdrościł, ale to jest tylko na chwilę, po czym po tej kobiecie przychodzi kobieta taka prawdziwa, ciepła, wrażliwa, do takiej prawdziwej, konkretnej relacji. Może jakiś pan potrzebował to usłyszeć. A ty masz celebrować swoje życie, ty masz cieszyć się z życia, ty masz otwierać się na zmiany, na nowe początki. Idzie do ciebie jakaś obfitość, ale nie wypieraj tych swoich talentów, darów, tak? Jesteś magiem, jesteś magikiem, jesteś czarodziejem, czarownikiem, jesteś jasnowidzący. Więcej wdzięczności, więcej radości, bo ta wdzięczność, ta radość będzie otwierać u Ciebie, będzie Ciebie otwierać na coś jeszcze więcej. Ja tutaj też poczułam, ja nie rozumiem do końca, o co chodzi, ale powiem tak prosto, może ktoś z Was to bardziej poczuje ze sobą. Ty żyjesz między dwoma jakimiś portalami. Tym tutaj ziemskim, tu na ziemi, gdzie ta wibracja jest niska, i między jakimś innym czymś, inną energią. I ja mam tutaj wrażenie, że są tu pokazane osoby, które mogą mieć bardzo mocny problem ze snem. Bo ty podczas snu nie wypoczywasz, tylko ty podróżujesz, przenosisz się do innego miejsca. W innym portalu jesteś, w innej energii. Opuszczasz tą ziemię. No dobra, takie dziwne energie. Pozdrawiam. Ach, przepraszam, to było trójeczka. Trójeczka. Masz wiadomość, trójeczko.
Trójeczko, pokazujesz mi się, że jesteś w jakiejś klateczce, na uwięzi kogoś, czegoś. To mogą być Twoje myśli, które Ciebie ograniczają. To może być jakiś problem z nałogiem, ale to może być też, że jesteś w jakiejś toksycznej relacji z kimś. To może być relacja w związku, ale niekoniecznie, bo tutaj bardzo mocno pokazują mi się młode osoby. Może masz dziecko, które jest toksyczne, które jest uzależnione. Karty mówią: odpuść, odpuść sobie tego kogoś. Jeżeli rozmowy nie pomagają, to po prostu nie wiem dlaczego, ale tak tutaj karty mówią, odpuść sobie tą osobę. Niech idzie taką drogą, jaką sobie wybrała, a ty masz skupić się na sobie. To tak na wstępie się pokazało. I teraz tak, dla ciebie, trójeczko, taka informacja płynie od kart, że ty masz zacząć cieszyć się z tego życia, bo u ciebie mało jest tej radości. Los ciebie nie rozpieszczał, doświadczał ciebie ciężko w każdym aspekcie, w każdej dziedzinie w twoim życiu i to jest czas na to, żebyś ty postawiła, trójeczko, na siebie. Żebyś ty znalazła sposób na te odrodzenie, na to uzdrowienie siebie, swoich myśli, swoich emocji. Zrób sobie detoks dla ciała, dla umysłu, dla duszy. Tu może też chodzi o to, że może trzeba komuś coś w końcu wybaczyć. Może tu są jakieś rany zadane jeszcze w dzieciństwie. Może tam doświadczyłaś jakiejś krzywdy. Twoja dusza aż krzyczy, aż woła. Uzdrów, uwolnij pewne emocje, oczyść, oczyść umysł, oczyść serce, oczyść duszę z nadmiaru nagromadzonych żalów, smutku. Karty mówią, że w najbliższym czasie będą dla Ciebie ważne rozmowy. Opieraj się o konkretne argumenty i nie pozwól, żeby emocje brały górą. To jest też bardzo dobry czas do tego, żeby oczyścić swoją energię, swoje czakry. One są tu trochę poblokowane przed tymi zmianami w życiu. Idzie do Ciebie nowe, idą do Ciebie zmiany, nowe początki są przy Tobie pokazane, ale jeszcze za dużo jest tych blokad i gdzieś no, te zmiany, te początki są w takich trudnościach, przeszkodach. Karty mówią, że Ty wiesz, o co chodzi i Ty masz się od tego odwrócić, Ty masz z tego zrezygnować, Ty masz to zakończyć, Ty masz postawić na siebie, Ty masz nie trzymać się kurczowo czegoś, co nie daje Ci już radości, energii. Ty masz wprowadzić do swojego życia więcej uśmiechu, radości, zadowolenia, wdzięczności, zabawy Takiej, która będzie powodować, że Twoje wibracje na nowo wzrastają, a Ty czujesz się osobą bardzo szczęśliwą. Tutaj widzisz za dużo myśli w głowie, za dużo konfliktów i Ty starasz się budować coś na jakimś fundamencie, który nie jest solidny. On popękał, on się już nie nadaje do tego i musisz to przemyśleć. Przemyśleć, czy to ma sens. To może chodzić o relację, o związek, może czas po prostu spojrzeć prawdzie w oczy i powiedzieć: ok, kończę, rozpraszam tą relację, zakańczam ją. Może to chodzi o jakąkolwiek inną relację z kimś. Tu może trzeba przeprowadzić rozmowę, przyjrzeć się, powyciągać odpowiednie wnioski i podjąć decyzję. Decyzja raczej jest taka trudna, która mówi, z tego już nic nie będzie. Za dużo to Ciebie emocji kosztuje, tak? Możesz być też u progu jakiegoś załamania emocjonalnego. Jeżeli tak jest, to czym prędzej znajdź sposób na to, żeby nie karmić się tymi negatywnymi myślami. No dobra, to tyle. Pozdrawiam. Aha, i zmiana schematu działania jest tu bardzo mocno pokazana. Zmienisz schemat działania, myślenia, funkcjonowania, to zobaczysz, jak Twoje życie zacznie się odmieniać. Uściski ślę, pozdrawiam, pa pa.